Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest 11. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Moi drodzy, kontynuujemy sobie zadanie w Szponach Szaleństwa. Jak pamiętacie, musimy sobie zwiedzić ten szpital i musimy tam uratować jednego gościa, bo mieliśmy znaleźć dwóch zaginionych ludzi właśnie w tym szpitalu. Jednego żeśmy znaleźli, został jeszcze jeden. Dobra, spalony szpital, dzień dobry. A, to szczury. Już myślałem, że coś mnie tu będzie atakować. Ogólnie wiecie, jesteśmy w Choroszczy, nie? To <laughs> jest alternatywna rzeczywistość, gdzie jesteśmy w Choroszczy i szukamy majora Suchodolskiego. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że są tu jacyś znawcy uniwersum szkolnej.
Robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Co to kurde było? Czy to był... Wiecie co, jeśli czytaliście książki, to może macie to samo skojarzenie co ja. A jeśli nie czytaliście, to pewnie... Nie wiem, podejrzewam, że chyba wiem, kto to może być. Ale zobaczymy jeszcze, czy faktycznie tak jest. Mogę coś tu przeszukać ewentualnie? Coś mamy. Akta szpitala. Oho, osiet. Upiorki. O kurde, ej, mocne one są. One są bardzo mocne. O kurde. Dobra, skąd tego upiora i spadam. <gasps> O szlak! O szlak! Nie, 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 fuck you, fuck you. Ardem go, ardem go. Ajajaj, no tak myślałem właśnie. Strasznie dużo mi zabrał życia ten poprzedni upiór, przez co łatwo padłem. O kurde jego mać, jak mnie styrali, ty. Co to było, ja się pytam, a jeszcze zapisałem chyba w tym miejscu, co nie? W sensie quick save'a, ta. O kurde. Jakieś ziółka. Nie przejdę dalej. Ajajaj, a. Dobra. Kurde, czekajcie, może, nie wiem, może igni? Nie wiem, na ile ogień zadziała na upiora. Ostrożnie. A mogę mocne ciosy? Kurde, nie trafiłem. Oj, może być problem z tą walką, poczekajcie. Może ja sobie zastosuję Quen. Aha, co? Jak mi... Jak? Czekajcie, Quen działał tak, że jak uderzę mieczem, to mi schodzi, czy jak to było? Czemu ono mi od razu zeszło? Możliwe, że tak było, dobra. No to co, no spamowanie uników pozostaje. Aha, mówiliście mi też, żebym patrzył jeszcze na prawą stronę ekranu, ile tam zadaje obrażeń i tak dalej, to akurat znam. I bardzo zresztą lubię też tą mechanikę, bo ona jest takim małym nawiązaniem do RPG-ów w starym stylu.
Dobra, udało się, kurde. Tam ktoś wali głową w ścianę. Okej, esencja śmierci. No, brzmi ciekawie. Ja cię pierdzielę. No dobra, udało się. Ja bym chciał, wiecie co, przeczytać te akta. Akta szpitala. O, jest. Karta choroby pacjenta 71. Pacjent zachorował na dysenterię. Nie ma już dla niego nadziei. Nakazałem odizolowanie i modły w jego intencji. Postanowiłem również zwiększyć dawkę moich ziół. Nawiasem mówiąc, zdaje mi się, że owszem leczą, ale i rozwiązują języki. Oho. To ewidentnie jakaś drama z wojny. W sensie, wiecie, jakieś tam, nie wiem, PTSD czy coś w tym stylu. Że chłop bijący głową. Mam skojarzenia aż trochę z Outlastem normalnie. Tam były takie rzeczy.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Ale już chyba rozumiem, do czego jest to nawiązanie. W książkach z uniwersum Wiedźmina faktycznie była taka postać. On tutaj na myśli ten charakterystyczny hełm na głowie. Ci, którzy czytali, to pewnie wiedzą, o czym mówię. I teraz się tak zastanawiam, czy ja mogę tędy przejść?
Nie będę igrał z ogniem.
Mogę.
4, 12, stolec pyłu, gorączka, drgawki, rozszerzone źrenice.
Na szczęście miałem save'a.
Boli! Boli!
Co tu się kurde dzieje? Ty Geralt, ty nie zwariuj mi tutaj. Dobra, może sobie wolny zapis na wszelki wypadek. I co, muszę zeskoczyć tutaj? No dobra, no nie ma wyjścia. Oho, kolejne choroszczańskie upiory. Co? Geralt, nie podnoś mi teraz ziółek! Okej, mocne ciosy się opłaca, ale one dosyć łatwo tego unikają niestety. No właśnie. Ostrożnie, ostrożnie. Dobra, może Quen? Tak, on chyba tak działa, że jak uderzę, to schodzi mi ten efekt Quenu. Czekajcie. A, nie wiem co, może Yrden? Chodź tu, upiór. Podejdź. No patrz, co za skubany dziad nie podejdzie. Aha, bang, bang, dobra, lecimy z nim. Znaki to jest naprawdę wygrywowa rzecz w tej grze. Bardzo się przydają. Nie, mocnych ataków unika, nie ma co tutaj kombinować. No dobra. Także musimy używać Yrden na te upiory. Yrden naprawdę się opłaca. Wow! I niestety jestem przeciążony. Solidny kordelas. Ty, jaki fajny miecz. Dawaj to. Ale koks. Akta szpitala pierwsze, czekajcie. Karta choroby pacjentki 14. Kobieta wykazuje silne objawy schizofrenii. Chroniąc jej urodę, zdecydowałem się zrezygnować z terapii rozpaloną obręczą, obstając tylko przy ziołach w zwiększonej dawce. Ze względu na ataki agresji nakazałem skuć pacjentkę łańcuchami. Malunki, które wykonuje na ścianach do analizy. Ja cię pierdzielę, co tu się wydarzyło? Ale fajny miecz mamy, kurde. Super.
Dobra, tylko tak, musimy coś wyrzucić, bo nasze obciążenie zaś jest za duże. Czekajcie. Coś mi pisaliście, że mogę sortować przedmioty według wagi, tylko nie mogę tego znaleźć. Chyba jakiś ślepy jestem. No nieważne. To jakaś przynęta. Możemy sobie wziąć ewentualnie. Tak myślę, co ja mogę wyrzucić. A. Te zbroje są w sumie mało warte, jakieś tam 3 oreny. A to dużo waży. Wiecie co, wyrzućmy te wszystkie zbroje. Bo tak jak mówię, one są warte po jakieś 6 orenów. Aha, tak mało. Aha, no to ja nie wiem, co tyle waży. Pewnie jakieś te składniki. Jakieś kloce. Aj, goddammit. Zaś problem z tym obciążeniem. Co ja tu mogę wyrzucić? Nie wiem, rzemiosło, może to coś dużo waży. 61, kloc drewna. To wyrzućmy na przykład połowę. O, no i szacun, dobra, zawsze trochę jakieś tam rzeczy mogę jeszcze wziąć. Wiem, że pisaliście mi, żebym nie wyrzucał
Zetrzeć do kości, do kamienia.
tego wszystkiego, no ale czasami inaczej się nie da, no nie będziemy tu biegać z takim obciążeniem przecież. Stąd nie przylazłem, ja zeskoczyłem z góry, to moment. Mamy jedną drogę tylko tutaj? Tak. Tu chyba nic nie ma, okej. No dobra, no to lecimy dalej. Ten szpital, no to powiem wam, no jest to przerażające na swój sposób.
Boli. Błagam, pomóż, daj leki.
Zasługują na cierpienie!
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż.
Coś bym powiedział o tym duchu Nilfgaardczyka, ale nie wiem, czy to nie będzie spoiler, więc może lepiej nie będę mówić. Nie wiem, czy może gra wspomni o pewnych rzeczach z tym związanych, czy nie. Coś, jakieś malunki pewnie tej kobiety. Oho, czekajcie. To wygląda, jakbyśmy to mogli... No właśnie.
Błagam, daj leki.
Co my tu mamy? Magia i moc? O! Ametystowe ulepszenie zbroi. Jakaś runa, utwardzona skóra. Dobra, coś tu mogłem jeszcze obejrzeć. Kolejne malunki. Czekajcie, zobaczmy sobie te ulepszenia. No, jest ametystowe ulepszenie zbroi. Tylko tak, zbroję już mam ulepszoną na full, więc tak naprawdę tego ulepszenia nie użyję, ale jak znajdziemy sobie jakąś lepszą zbrojkę, to na pewno skorzystam. Tymczasem lećmy dalej. Zaś te malunki. Kurde. Powiem wam, że ja nigdy nie wykonywałem tego questa w szpitalu. Pierwszy raz to robię.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy, może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Precz stąd!
W zrujnowanym szpitalu znajdź środki uspokajające dla Gridleya. No, przydałoby mu się to. No dobra, no to ruszajmy.
Cokolwiek się wydarzyło, zrobiło wrażenie nawet na obłąkanych.
No właśnie, jak coś robi wrażenie nawet na... O, a to był krąg wytrzymałości, fajnie. Właśnie powiem wam, że czasami nie do końca rozumiem, jak działają miejsca mocy w tej części. Niby, no, grałem ten samouczek i mniej więcej wiem, jak to działa, ale nie wiem, jakoś tak w Wiedźminie jedynce to lepiej działało. Po prostu podeszliśmy, kliknęliśmy, że tak, chcę użyć miejsca mocy i tyle. Czy ja mogę w jakiś sposób stąd wyjść? Czekajcie, bo no tu dalej nie przejdę, bo tu mamy łoknie siarczyste, a tędy mogę iść jeszcze. O, i tu może są lekarstwa, tam świeci worek. Więc mamy chyba... Oho, uwaga.
Zastajne to jest.
Nie, nie ten znak, nie ten znak, Geralcik. Irden mieliśmy używać. Porąbało mi się. Ale dobra, jak zaspamujemy upiora tymi atakami, to nie powinien być w stanie się ruszyć nawet. No, dokładnie. Wiecie, w tej części walka z jednym przeciwnikiem, nawet z jakimś najpotężniejszym bossem, będzie naprawdę łatwa, ale... Oho, jakaś karta choroby pacjenta, dobra. Będzie trzeba to przeczytać. Za chwilę. Ale mówię, jak walczymy tylko nawet z jednym przeciwnikiem, nieważne jakim, czy on jest mocny, czy jest słaby, to jak go zespamujemy tym lewym przyciskiem, to wiecie, to jest już po nim tak naprawdę. Ktoś jeszcze? Chyba wszystko. Dobra, mamy to. O, mutagen mocy. Mutageny musimy sobie jeszcze poużywać, ale to może jak levela sobie wbiję. I teraz tak. Karta choroby pacjenta. Zobaczmy. Karta pacjenta 15. Pacjent uporczywie snuje urojenia. Podtrzymuje, że został porwany przez dziki gon. Snuje fantazję o świecie, w którym doszło do masowego ludobójstwa i w którym po grobach ludzi spacerują jednorożce. Innym razem fantazje dotyczą pysznych elfich ogrodów. Pacjent utrzymuje ponadto, że gdy rok temu wyrwał się z niewoli gonu i wrócił, w naszym świecie minęło tak wiele lat, że oglądał groby swoich dzieci. Kurde. Zobaczmy jeszcze te drugie akta szpitala, karta choroby pacjenta 19. Pacjent z długim stażem, najstarszy z żyjących rezydentów. Po nieudanej terapii zimną wodą nie rokuje nadziei. Nakazałem skucie łańcuchami zmniejszenie racji żywności, żeby odebrać chorobie siły i ograniczyć zachowania autodestruktywne. Zacząłem podawać zioła. Okej. Okay. No jest to wszystko, nie wiem, mam nadzieję, że jakieś odpowiedzi tu dostaniemy.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
To tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie, może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
Odszukaj upiora Nilfgaardczyka, no dobra. Nie, to jest ewidentnie ta postać, o której myślę. No dobrze. No dobra, zwijaj gościu stąd, tylko byś przeszkadzał, no a my tymczasem ruszajmy za tym upiorem.
Zostaw mnie!
Długie zadanie, nie spodziewałem się, że ono będzie aż takie rozbudowane, szczerze mówiąc, jestem pozytywnie zaskoczony. Dobra, tędy nie wyjdziemy. O kurde, coraz mroczniej się robi. Siema, upiór.
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego.
Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
No dobra. Wprowadź Gridleya do Ruperta. Okej. No ale to co, będziemy musieli ich zabić, żeby zdjąć tą klątwę? Akta szpitala, zobaczmy, przeczytajmy sobie. Aneks do karty choroby pacjentki 14. Rysunki pacjentki potwierdzają hipotezę o schizofrenii. Bijące z nich okrucieństwo bez wątpienia ma źródło w wydarzeniach z dzieciństwa. Silna trauma ustalić i dominująca matka skrzywiły umysł tego biednego stworzenia. Pacjentka zostanie skierowana na zabiegi. Postanowiłem zwiększyć też dawkę mojej mieszanki ziół. Zdaje mi się, że prócz skutków leczniczych wyzwalają one w ludziach prawda. Prawda nas wyzwoli. Oho, ktoś tu chyba za bardzo przyświrował z tym ziółkiem. A, co zresztą trochę słyszeliśmy z opowieści Gridleya. Dobra. Widzę, że no tak czy siak muszę tego Gridleya odprowadzić. Myślałem, że może po prostu zabiję tego ducha i tyle.
Ruszę się,
Ale widzę, że niekoniecznie. No dobra, czekajcie. O.
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Nie, no nie będziemy ich chyba zabijać, co?
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Na bogów, chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
Musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów. Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serca u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Kurde, no z jednej strony rozumiem Geralta, co on chce zrobić. Oj, mamy oczy i serce 2 na 2, bo biłem tu się trochę z nekerami, super. Z jednej strony jest ten coś, że faktycznie, no może i powinniśmy tych gości oddać temu duchowi, bo to co oni tu zrobili, no to było właśnie tak jak Geralt powiedział, że właśnie świńskie serce coś w tym jest. No i faktycznie coś w tym jest, ale nie wiem, no czy my byśmy się różnili w sumie od nich teraz, jakbyśmy dali temu duchowi faktycznie te oczy i serce? No chyba niczym tak naprawdę. Więc może lepiej tego po prostu nie robić. Dobra.
Wróciłeś.
Mam serca i oczy.
A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
Tak też myślałem. Dobra, zaspamujemy go atakami i tyle. Oho, albo i tak łatwo nie pójdzie. Teraz tak, jaki znak na niego? Yrden? Spróbujemy z Yrdenem. Dobra. Trochę unieruchomiony. Dawaj go, Geralcik, lecimy, lecimy z nim. O kurde, zaciąłem się o kolumnę. Ale dobra, nie jest chłop jakiś potężny, muszę przyznać. Powiem wam, przydałaby się umiejętność riposty. Ona była w samouczku dostępna i to jest naprawdę super skill. Ale niestety musimy się go nauczyć najpierw. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Akta szpitala jeszcze. Zobaczmy te kolejne akta. A nie, to jest chyba to samo, tak? Tak, dokładnie. Okej, to nie ma co patrzeć w takim razie. No dobra, fajnie, że nam tu twórcy zapodali skrócik, także wróćmy się do Gridleya i Ruperta. No fakt, że wiecie, no z jednej strony nie podobało mi się to, że pomagamy takim ludziom i ich oszczędzamy, ale tak jak mówię, no z drugiej strony, no kim ja bym był, no gdybym też teraz ich poszlachtował, no, żeby dać te serca i oczy. No niczym bym się od tych gości nie różnił, więc miało to sens. O kurde, czekajcie, bo nie w tą stronę idę. Więc wydaje mi się, że mimo wszystko chyba zrobiliśmy dobrze. No ale to wiecie, to jest... Za to też naprawdę uwielbiam uniwersum Wiedźmina, że tutaj nie ma tak naprawdę ani dobrych, ani złych wyborów, tylko robimy to, co my uważamy. I to jest naprawdę świetne. Bo chyba, powiem wam szczerze, że chyba nie jestem w stanie przywołać teraz tutaj przykładu serii gier, która robi coś podobnego. Kurde, gdzie ja idę? W takim sensie, że wiecie... Ty, gdzie jest wyjście z tej jaskini cholernej? Znaczy z tego szpitala? Wait a minute, bo już się pogubiłem. Tędy jest to wyjście? No i co ja chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie no nie jestem w stanie teraz, powiem wam szczerze, jak tu wyjść, kurde? Nie jestem w stanie teraz przywołać chyba przykładu jakiejś serii gier, która by była podobna. No jest niby The Walking Dead od Telltale na przykład. Ale mimo wszystko tu jest wyjście chyba, okej. Ale mimo wszystko Wiedźmin to chyba robi nawet jeszcze trochę lepiej. Dobra, pogadajmy.
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
Nie, dobra.
Ruiny są bezpieczne, a teraz precz mi z oczu.
Ale...
Precz mi z oczu.
Wiem, Geralt, mnie też kusiło, żeby ich ubić, ale no mówię, czym my byśmy się od nich różnili, gdybyśmy to zrobili? No niczym, no. No ale dobra, mamy zadanko, widzę, że wbiliśmy sobie poziom, więc będzie można się tym też zająć. Dobra, to co? Meditation. I teraz tak, bohater. Dobra, pytanie, co by tu rozwinąć? Zobaczmy, jakie mamy umiejętności. Wiecie, nie otrzymujesz 200%. Okej. Możliwość kontrowania ciosów przeciwnika, właśnie, to jest naprawdę dobre. Dobra, idziemy w ripostę, moi drodzy. Riposta to jest naprawdę dobry skill. A jeszcze chciałbym jakiś mutagen ewentualnie sobie zapodać. Mutuj. Mniejszy mutagen siły. A to mogę sobie wybrać, czekajcie. Bo co tam to da? Zbroja plus 1, obrażenia 1. Znaki... O, żywotność! Dawaj to. Dobra. Żywotność zawsze na propsie. No, chyba tyle w zasadzie. Zapominam ciągle, że nie muszę medytować, żeby wchodzić w punkty umiejętności. No ale dobra, zadanko zakończone, super. Więc tak, co my możemy jeszcze zrobić? Poczekajcie. Kłopoty z trolem, może byśmy z tym trolem pogadali? Może tam na przykład znajdziemy to ostatnie gniazdo nekerów? Przydałoby się to, bo kurczę, powiem wam, że naprawdę nie mam pojęcia, gdzie może być to czwarte gniazdo, serio. Wydaje mi się, że już obeszliśmy cały ten las i w dalszym ciągu nie mogę znaleźć właśnie tego ostatniego cholernego... O! To jesteś ty? Nie, już myślałem. Podobna tekstura. O, shit! A mnie zaskoczyła skubana. Wow! Ale że ją sklepał. Może jakieś endriagi tu może ewentualnie znajdziemy? Nie wiem, teoretycznie w tą stronę nas nie było. Możemy zobaczyć, co jest jeszcze tutaj, wzdłuż tej drogi, bo tu... Nie, nie przeszliśmy chyba tędy. Nie, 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 od innej strony jakoś tu podeszliśmy w ogóle. Że możemy ewentualnie pójść tą drogą jeszcze. Kurde, się ptaków wystraszyłem. Nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, gdzie może być to czwarte gniazdo, serio. Au! Zaś te pułapki. Jeśli się orientujecie na przykład mniej więcej, moi drodzy, z tym rozkładem gniazd nekerów, to możecie mi dać znać, gdzie może, nie, może wiecie, gdzie ja ominąłem to czwarte gniazdo, to możecie napisać w komentarzach, bo ja naprawdę czuję się pogubiony. Nie wiem, no znaleźliśmy te trzy, nie było z tym jakiegoś dużego problemu. Ale jeśli chodzi o to czwarte gniazdo, no to naprawdę już nie mam zupełnie pojęcia, gdzie ono może być, serio. Więc, no jeśli macie, tak samo z tymi endriagami, też nie wiem, gdzie to może być. No bo wydaje mi się, że cały ten las tu zwiedziliśmy. A może nie, patrzcie, bo tam jest jeszcze droga. Może tam jest to ostatnie gniazdo. No kurde, te durne pułapki.
Może tak być w sumie. No zobaczymy jeszcze. Ale jeśli wiecie, to możecie mi dać znać. Bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, gdzie mamy pana trolla? O, to był most. Okej. Także urządzimy sobie chwilową pogawędkę z trollem, zobaczymy. Mam nadzieję, że nas nie zaatakuje od razu. I troll jest teoretycznie pod mostem, tak? Zaraz zobaczymy. Dobra, może się porozglądajmy w tej wodzie jeszcze. Nie wiem, może tutaj znajdę to gniazdo nekerów na przykład gdzieś po drodze. Chociaż gniazdo nekerów w wodzie to raczej nie. Byłoby to chyba trochę głupie. No ale dobra, no możemy tutaj po tej rzece pochodzić, zobaczymy. Coś tu... A, tędy już nie przejdę, okej. Może zanim pogadamy z tym trollem, to faktycznie się porozglądam po tym lesie jeszcze. Może znajdziemy tu to kolejne gniazdo. Ja nie chcę też, wiecie co, udawać się zbytnio za daleko tutaj. Bo z tego co pamiętam, to Triss gdzieś czeka na nas przy wraku jakiegoś statku. A nie mam w sumie pojęcia do końca, gdzie to jest, więc nie chcę też za bardzo tam odbiegać. No bo nie chcę na razie robić fabuły. O, jest i chyba troll. Dobra. Nie no, most rozwalony. Panie trollu. Chyba za niesubordynację pana zgłosimy do pana Areczka. I tyle będzie w temacie. Dobra, pogadajmy.
Nie ma.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie.
Czy ja ci wyglądam na karczmarza?
Nie ma wódki, nie ma przejścia.
Nie denerwuj się! Panie trollu! O cholera!
Zaraza.
Ej, nie chciałem się z nim bić! O shit! Nie, nie, panie trollu! Ej, nie chciałem, nie chcę ci... Kurde, nie chciałem go bić, no. No tak jak Geralt powiedział, no zaraza. Ja nie chcę go bić. Dobra, najwyżej jak zrobię zadanie, to wczytamy grę, bo ja naprawdę nie chcę go bić. Bo to jest bardzo fajne zadanie z nim. No, on prędzej mnie chyba zabije, wydaje mi się. O shit. No i może Ignik ewentualnie. <laughs> No to kaplica, pozdrawiam. Ciekawe, gdzie ja grę zapisałem, bo nie pamiętam. Ale mówię, naprawdę nie chcę bić się z tym trollem, bo to jest fajne zadanie. Dobra, wczytaj mnie to. Tylko pytanie, gdzie ja miałem save'a? O, jak miło. Dobra. Milusio. Dzięki, gro. Dobra, ja już myślałem, że już kaplica z tym zadaniem. Dobra, pogadajmy.
Czego?
To już było. A może to spróbujmy?
Dlaczego mam ci płacić?
Most mój!
Most? To jest ruina, nie most. Nic nie dostaniesz.
Ty dostaniesz w pysk!
<laughs> No to pozdrawiam. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Czytajmy to. Czytajmy to. Ja chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć, czy można to jakoś ewentualnie inaczej rozwiązać.
Nie ma.
Czekaj.
Bo nie chcę się z nim bić, no.
Czy ja ci...
Nie ma.
Aha, nie da się. Dobra, nie ma innej opcji. Muszę z nim walczyć.
To jestem.
Chyba że przyniosę mu może wódkę. Ej, to nie jest głupie w sumie. Dobra, wiecie co? Wczytajmy to. Wczytajmy to i za to zadanie zabierzemy się po prostu w odcinku następnym. Ja mu tą wódkę przyniosę. Poczekajcie. Wejdźmy tu, żeby nie odpalać skryptu. Tak na wszelki wypadek, ale ja na pewno nie mam jakiejś wódki, mi się wydawało, że coś zebrałem, jakąś gorzałę. No chyba, że nie zebrałem. Czyli musielibyśmy się do karczmy w takim razie wrócić. W eliksirach to będzie? Nie wiem, albo w alchemii? Nie no. <laughs> Nie wiem, gdzie może być gorzała w tej grze. Dobra. No to słuchajcie, w takim razie tak. Ja się wrócę do karczmy w następnym odcinku. Może porobimy sobie jeszcze jakieś zadania w mieście. Tak czy siak ja się wrócę właśnie do karczmy, kupię wódę i może nam się uda z tym trollem pogadać, zobaczymy. Mówię, nie chcę bić się z tym trollem, bo to jest naprawdę fajne zadanie i chcę to rozwiązać w sposób pacyfistyczny. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Na razie!